Cześć, witam w kolejnym odcinku serii Mama i Córka. I dzisiaj zaczynamy od tego, że yy, Klaudia może niech pójdzie coś zjeść, bo reszta śpi. Sprawdzę jeszcze ten termostat, bo one chodzą w tych ubraniach zimowych ciągle, ale widzę, że <clears throat> jest ciepło, więc nie wiem, dlaczego w sumie tak się ubierają. No dobra, niech sobie weźmie resztki z lodówki. Pomyślałam sobie też, że w następnym odcinku, bo już jest zima, będzie można zrobić, znaczy w sumie jeszcze chyba nie ma zimy, ale już jest tam następnego dnia chyba będzie, o tego dnia już jest zima. Będzie można zrobić takie ozdoby świąteczne w domu i choinkę jakąś kupić, żeby było trochę yy, tak świąteczniej w domu. Yy, ona się położyła na łóżku yy, Klaudii. Czekaj, to ty połóż się do swojego łóżka. Yy, a ty, Amelia, się yy, w swoim następnym razie, razem połóż. Yy, no dobra. A Gabriela niech sobie wstanie już i się umyje, umyje i dzisiaj może trochę popracujemy. Weźmiemy sobie jakieś zlecenie. Zobaczymy, co tu jest ciekawego. Dobra, weźmy może to. I tak, najpierw trzeba się przyjrzeć obrazom pomocniczym. To to na komputerze trzeba będzie zrobić. Dobra, potem zjesz. Na razie weź się zajmij tą pracą, bo dawno nic nie robiliśmy. Dobra, Amelia niech idzie spać.
No i następnie trzeba stworzyć chyba obraz. Z tego, co patrzyłam. Chyba obojętnie jaki, ale nie wiem. Dobra, i ter... Okej, no to coś jest nie tak. Nic z tym nie mogę zrobić. A tu portret.
Oh. Larkum.
No dobra, zaraz zjesz. Poczekaj, weź to dokończ. Um. Nie wiem, o co chodzi, czemu ona nie może tego wysłać do akceptacji.
Indaki. Indaki.
Tam to chyba źle zrobiłam, bo to trzeba zrobić konkretny obraz. Um. No dobra, no ale ten drugi, no to już był zrobiony z tej, z tego poziomu wolny strzelec i tak nie mogę tego dać do akceptacji, więc nie wiem, o co chodzi. Jeszcze jeden robimy. I jak się znowu nie uda, to po prostu się później tym zajmiemy, bo yy, ona musi... Dobra, nie wiem, o co chodzi. Na razie to weźmy, sprzedajmy wszystko i po prostu później, później się tym trzeba będzie zająć, a na razie niech zje. Tak się jeszcze zastanawiam, bo tutaj jest jakiś maluj na podstawie zdjęcia, bo tam niby był jakiś um, portret, ale nie, to chyba nie jest to. Hmm. No dobra, nie wiem, potem się chyba tym zajmiemy po prostu i tyle. Na razie zostawiamy.
Ah, be still. Yama Puiba.
No dobra, i pomyślałam sobie, że możemy sobie gdzieś pojechać. Mm, na miasto. Niech ona sobie sama pojedzie. No jesteśmy w tej takiej, w tym takim, nie wiem, pubie, karczmie w Henford on Bagley. I tutaj sobie może zamówimy coś do jedzenia, na przykład bułeczki dyniowe. Nikogo jeszcze nie ma, no ale może zaraz ktoś przyjdzie i będzie tutaj rozmawiał z nami.
Ah. Garbafa.
Kogoś będzie można poznać.
Sul Sul.
Ah, <laughs> Yanabi.
Aha.
No tam już ktoś idzie w jakimś humorze niezbyt ciekawym.
Nupachana. Torna. Ah, Nopsa. Top of Wheezy, huh?
O, tutaj już przyszła jakaś
Uh-huh.
Bruhana V Tork.
pani.
Dalopa. Rezo.
I tutaj też, no to zaraz będzie można sobie porozmawiać.
Sul Sul.
Sul sul.
No tak się zastanawiam tylko, czemu jeszcze tego jedzenia ona nie dostała, bo tak siedzą i gadają sobie.
Ah, Nopsa.
Uh-huh.
A jedzenia nie ma, no ale może za chwilę dostanie, bo tak nie widać, żeby on coś robił.
Hibine, Apium, Evanage. Just Ecto, Lupum. Bruhana V Tork. <laughs> Dalopa.
Huh.
Uh-huh.
Uh-huh.
Fanuwatsolanu.
Ah.
Inaplavar.
Ooh.
Jinjin. <laughs> Ah.
<laughs>
Uh-huh. Mm-hmm. Ah.
Uh, Mobsy. Malspec Pumble.
Ooh.
Snozagarzo. Chorp Janil. Kaljo Derishi. Finifesh Septa.
Ah.
Espina. Uh. Arabe.
Mm-hmm.
Arogaba. <laughs> Ah.
Mm. Ah, sul sul.
No dobra.
Sul Sul.
Eee, chyba
Arogaba. Ah.
Obato.
trzeba będzie tutaj mm,
Sobe. Boba Inazorps.
Ah.
Fiba. Robo Klutz, huh? Huh?
jeszcze raz
Zipje. Gazipanor. Quincy.
kliknąć, żeby dał to jedzenie, bo
Uh-huh.
Metzel.
Risham.
One five.
On tutaj co innego widzę, robi jakieś rzeczy do picia, a jedzenia nam nie daje.
Wumbo.
Vanuatsolanu.
Więc
Inaplavar.
no nie fajnie, nie fajnie. O, proszę bardzo, my byliśmy tutaj pierwsi, ale
Ibane, Apium, Ebene.
drinka dla jakiejś
Mishepani.
Philibok.
innej simki zrobił. Dobra, weźmy, kliknijmy tutaj jeszcze raz, zamów jedzenie, bułeczki dyniowe.
Ah, Kangaroo.
Bo coś tutaj nie halo. Dobra, dostaliśmy w końcu.
Aha.
Nareszcie.
Sheila.
No nawet spoko to wygląda. Dobra, niech ona sobie to teraz poje.
Nudie, Hibane, Abibi.
I potem przejdziemy się trochę po okolicy.
Ah, <laughs> Yanabi.
Swarcho.
Huh?
Wanjabirdna, Gerba Base.
Rolas Girga.
Ah. Oh. So so.
Dag.
Ah. Ah. Sila. Glano.
Zanoy.
Ah, Nopsa.
Dag Dag. Ah.
Uh-huh. Uh-huh.
Shunka Glamul.
Ah.
Yorid.
Uh-huh. Charm.
Lexi. Wituni.
Vobana Gajorb. Oh. Yikla Odreep. Hello, Yam. Nopsa.
Ogólnie już tam pomijając godzinę, o której tutaj przyszliśmy, że siódma rano, teraz jest jakaś dziesiąta, to jest po prostu tłum ludzi. A ja się jeszcze na początku zastanawiałam, czemu jest tak mało, no z drugiej strony o siódmej rano. No ale cóż, jakoś w ogóle nie zwracam uwagi tutaj na godzinę, chyba że jeśli chodzi o pójście do szkoły. O, chciałam iść na ten mostek, ale widzę, że jak się kliknie na tą rzekę, to w niej normalnie można pływać. Tego nie wiedziałam. To rzeczywiście wejście nawet z tej strony i można sobie tutaj wejść, co jest no mega ciekawe. Dobra, to podejdź brodząc może w takim razie. No bo ja nie wiedziałam. Myślałam, że to jest po prostu taka rzeka, tak jak, nie wiem, w Wierzbowej Zatoczce. No tam chyba nie można wejść. A ona tutaj normalnie weszła do tej wody i mogłaby w niej pływać. No to nieźle. No pogoda taka średnio sprzyjająca, więc zaraz wychodzimy. Ale chciałam sprawdzić sobie, bo zaciekawiło mnie to w sumie przypadkiem. O, może sobie pojeździć tutaj na łyżwach. No dobra, to weź sobie pojeździ.
A, dobra, bo ja myślałam szczerze mówiąc, że ona się przebierze. To niech ona wyjdzie stąd i ją zaraz przebierzemy w jakieś ubrania normalne, a najlepiej to w jakiś strój na zimę, bo... Mm, dobra, może jeszcze niech se zapro- zaprosi kogoś do jeżdżenia. Może niech ten bocian też przyjdzie. Yy, dobra, no i dlaczego ona znowu jeździ w tym stroju kąpielowym? O co chodzi? Dobra, on przyszedł już. No i teraz sobie możecie pojeździć, tylko weź się proszę już przebierz. O, już jest przebrana. Dobra, jeździ.
Go. Ah, ah. Uh, oh, ah. Huh? Oh, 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 oh. Uh, oh. Go. Ah, ah.
Pójdziemy może jeszcze na ten taki targ, co tu jest, bo chciałam kupić w tym sklepie, w sumie tym z warzywami to nie, ale w tym z um, tym drugim właśnie, co w tym drugim jest. To są jakieś kwiatki, co tu jest w tym sklepie ogrodniczym. W sumie bym zobaczyła sobie, co tu ciekawego można kupić.
Lashu. Prezovazi. Nurkska. Ah. Benegrau.
I tak, ym, biała wełna zmniejsza ceny niektórych haftów krzyżykowych. Duża obręcz do haftu krzyżykowego. Czy co? No dobra, kupmy to, to ona wtedy będzie sobie mogła yy, haftować chyba. No to spoko. To niech sobie... A to jeszcze tą wełnę niech sobie może kupi. Nie wiem, nie robiłam tego w sumie. Robię to pierwszy raz. Ciekawa jestem, czy to zadziała.
Fajne rzeczy nawet tutaj można u niej kupić. Zwykle właśnie w tym naprzeciwko z warzywami coś kupowałam, a tutaj widzę, że spoko ma te. No dobra, niech ona sobie haftuje, w sumie jest babcią. To niech sobie... Znaczy no babcią nie jest, ale jest taką seniorką. <laughs> Babcią to jeszcze nie jest. Ale dlaczego nie? Niech sobie porobi takie rzeczy. Dobra, ona jest zmęczona, nie, niech idzie do domu. Yy, biała wełna, dobra. No ona już jest mega zmęczona, więc ona sobie pójdzie spać. Klaudia niech się umyje. To też jest zmęczona Amelia, to niech pójdzie sobie może spać. Yy, no. A może korzystając z tej pogody ulepimy bałwana. A w sumie ona, ta Amelia też nie, nie jest aż tak zmęczona, to niech ona sobie ulepi bałwana z Klaudią. Niech razem sobie lepią. Później się wyśpi.
Swoby, Slekum Swoby.
Whoa, Inabusiko. Whoa, Whoa, Inabusiko. Sawa.
Swoby, Slekum Swoby.
No już powoli widać pierwsze efekty lepienia bałwana. Fajnie. No w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. O, jaki śmieszny ten bałwan, jeszcze łyżkę ma taką. E, dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Cześć!